Hejeczka, witam Cię w kolejnym podcaście na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam poruszyć mniej przyjemny temat, bo związany z zaburzeniami odżywiania, a konkretnie z objadaniem się, a konkretnie z takim kompulsywnym, czyli takim, nad którym nie mamy do końca kontroli. Jest to rodzaj napadu, który dopóki sam się zazwyczaj nie skończy, nie jesteśmy w stanie go za-, mm, zatrzymać. Postanowiłam poruszyć ten temat, bo jest to coś, z czym sama dość długo się mierzyłam. I tutaj postanowiłam dać Wam kilka porad, które mi pomogły nad tym zapanować i wyjść z tego. Jednak też na wstępie chcę podkreślić, że nie jestem żadnym lekarzem, ani dietetykiem, ani psychologiem, czy nikim takim. Porady, które tutaj dostaniesz, to po prostu rzeczy z mojego doświadczenia, które mi pomogły. Pamiętaj też, że jeżeli cierpisz na to, to warto udać się do specjalisty, bo jest to zaburzenie dość niebezpieczne, które trzeba leczyć. Też chcę jeszcze wspomnieć, że jeśli te tematy źle na Ciebie wpływają, to pomiń ten odcinek i nie słuchaj go po prostu. Lepiej to wyjdzie prawdopodobnie dla Twojej psychiki, jeśli te tematy są po prostu dla Ciebie delikatne. Okej, to teraz możemy już <laughs> przejść do tematu odcinka i zacząć z pierwszym sposobem, którym jest po prostu unikanie czynników, które wywołują napad. I niby to proste, ale każda osoba, która się z tym zmaga, wie, że to do końca takie proste nie jest. U mnie takim jednym z wyzwalaczy były na przykład ciężkie emocje, których nie jesteśmy w stanie unikać. I wiem, że u niektórych osób też często to jest takim zapalnikiem do tych napadów. I w tym wypadku ja zamiast ich unikać, zaczęłam nad nimi pracować. Zaczęłam starać się je rozumieć, zagłębiać się w przyczynę tych emocji i zastanawiać, co wywołało to u mnie, te emocje, ten mój stan i jak mogę go zmienić. Tak więc jeśli jednym z Twoich wyzwalaczy też są negatywne emocje, to w tym wypadku zamiast unikać, lepiej jest się w to zagłębić i nauczyć się pracować z tymi emocjami. Ale wracamy już do tego punktu. Też y, jednym z moich wyzwalaczy, w sumie większością wyzwalaczy u, wydaje mi się, takiej większości osób jest po prostu jedzenie. Jakiś konkretny rodzaj jedzenia. U mnie na przykład to były chipsy. Ja często jak kupowałam chipsy, to powodowały one u mnie napad. I tutaj po prostu pomogło mi nie kupowanie ich, a jak już tak naprawdę czułam, że mam ochotę i no taką, naprawdę czułam po prostu, że mam na to ochotę, wiedziałam, że to nie jest spowodowane emocjami ani niczym, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie ochotą zjedzenia tej konkretnej przekąski, to wtedy kup- kupowałam to na pół z kimś z członków mojej rodziny. I wtedy po prostu nawet jak dostawałam, można powiedzieć, ten napad, to zjadałam tylko pół paczki.
E, I też ważne, żeby nie kupować jakby czegoś na zapas, bo w momencie, gdy dostajemy napad, zazwyczaj zjadamy wszystko to, co mamy w tym zapasie. E, I to wcale nie kończy tak, że one sobie leżą w szafeczce i one tam będą leżeć i my będziemy sobie raz na jakiś czas brać po jednej rzeczy, bo w momencie napadu po prostu nad sobą nie panujemy. Więc ważne też, żeby nie kupować już nawet nie tych słodyczy, ale czegokolwiek takiego bardziej niezdrowego i czegoś, co można zjeść na szybko, bez wcześniejszego jakiegoś przygotowania, żeby nie kupować takich rzeczy po prostu na zapas. Chyba że jest to sałatka. <laughs> Bo sałatka, no tam są warzywa, więc nawet jeśli akurat byśmy w takim napadzie zjedli taką sałatkę, ona nie wyrządzi nam aż tak dużej, można powiedzieć, krzywdy wewnętrznej. I w ogóle najlepiej wyrzucić takie rzeczy z domu. Słodycze, chipsy, inne takie, żeby one nas też nie kusiły. I jak już, to kupować w momencie, gdy poczujemy na nie ochotę, bo zdarza się tak najzwyczajniej w świecie, że mamy na coś ochotę i tak ma każdy. I wtedy po prostu jak już musicie coś kupić, bo tak po prostu macie ochotę, to żeby kupować małe opakowania i małe porcje i pojedyncze. Czyli jak mam ochotę na coś słodkiego, to na przykład kupuję sobie małego batona. Albo nie wiem, na przykład wezmę sobie jakąś małą paczkę żelków, bo żelki zazwyczaj są w mniejszych paczkach i nic więcej. I też ważne, że jeśli pójdziemy do tego sklepu już sobie coś kupić, to żeby nie myśleć nad tymi słodyczami za długo, żeby nie stać nad nimi i się nie rozmyślać, bo może się to skończyć tak, jeśli na przykład pójdziemy tam w gorszym humorze albo po prostu głodni na przykład, że wejdziemy i kupimy więcej niż jedną rzecz, kupimy po prostu dużo na przykład tych słodyczy, bo na zapas, albo po prostu nagle będziemy mieć na wszystko ochotę. No i wtedy no wiemy, jak to się może skończyć, może się to skończyć tak, że po prostu wszystko później zjemy. Więc lepiej jak już to właśnie wcześniej ustalić, po co konkretnie idę do sklepu i ewentualnie wybrać sobie inną, jakby dwie rzeczy, bo jak jednej nie będzie, to żebyście wiedziały od razu, co chcecie wziąć w zamian za tą rzecz, której nie ma. Iść do sklepu, wziąć to i od razu iść do kasy i nie rozmyślać zbyt długo, czy na pewno chcę to, a może wezmę tamto. Nie. Dosłownie potraktować to zadaniowo. Wchodzę, idę do punktu A, biorę batona, idę do punktu B, czyli do kasy, kupuję, wychodzę, idę do domu. Żeby tego po prostu jakoś na siłę nie rozwlekać w czasie, żeby to było po prostu jak najszybsze. U mnie też y, jednym z zapalników były spotkania rodzinne.
I ich nie zawsze możemy, albo też nie zawsze chcemy unikać. Mi tutaj pomogło na przykład siadanie z dala od stołu już po jedzeniu, bo zazwyczaj w takich spotkaniach rodzinnych jest jakiś tam moment, gdzie macie jakiś wspólny obiad czy coś, więc ja zaraz po takim obiedzie, albo przed takim obiadem, jeśli już te rzeczy były na stole, starałam się po prostu usiąść z dala od stołu. Wtedy było mniej prawdopodobne, że dostanę napad, bo byłam z daleka od tego jedzenia <laughs> i było mi po prostu łatwiej nad tym wszystkim, można powiedzieć, panować. I też pomogło mi skupianie swojego umysłu na czymś innym, na rozmowie z kimś z rodziny, na jakimś filmie, bo czasami się zdarza, że na takich spotkaniach rodzinnych na przykład ktoś puści jakiś film na telewizorze, jeśli to jest spotkanie w domu, na zabawie ze zwierzętami, na zabawie z młodszymi członkami rodziny, albo na przykład na pójściu na jakiś spacer, zanim będzie ta, można powiedzieć, ten wspólny obiad, jeśli jest taka możliwość, że po prostu mój umysł nie myślał o tym jedzeniu, tylko o czymkolwiek innym. No i też po prostu czasami starałam się unikać tych spotkań, jeśli nie były one dla mnie w jakiś sposób naprawdę ważne. Po prostu odmawiałam przybycia, żeby się tak po prostu na to nie narażać. I tutaj też wielki apel, jeśli masz podejrzenie, że ktoś z Twoich bliskich ma ten problem, albo podczas siedzenia na przykład już na takim spotkaniu rodzinnym zobaczysz, że któryś z Twoich bliskich możliwe, że dostał napad, bo to też, wiecie, nie da się tego zobaczyć. Niektórzy po prostu na przykład szybko jedzą i lubią pojeść więcej. Mamy takie osoby w rodzinie. Niektórzy też więcej wypiją i wtedy też często po alkoholu e, rośnie apetyt. Więc to też nie jesteśmy w stanie tego określić, ale po prostu chodzi mi, że jeśli masz podejrzenie, to nie mów do tej osoby tekstów typu może już starczy, przestań jeść, nie jesteś tu sama, zostaw dla innych, o Jezu, ale ci to smakuje, aż się uszy trzęsą, czy coś takiego, bo dla ciebie te słowa mogą po prostu nic nie znaczyć. U takiej osoby to mogą być zapalniki jeszcze większe. To tak jakbyś polała wodą palący się olej. Pożar rośnie, a nie gaśnie. Ma to po prostu odwrotny skutek niż pewnie ty chciałaś, yy, ty chciałaś wywołać tymi yy, zdaniami. I też tak powiem na swoim przykładzie, że ja po takich słowach często zaczynałam jeść jeszcze więcej. Może już nie na tym spotkaniu, ale wracałam do domu i potrafiłam zjeść praktycznie wszystko właśnie, co było już takie gotowe. Bo no najczęściej jak mamy ten napad, to my nie gotujemy sobie jedzenia i nie jemy potem tego ugotowanego, tylko jemy rzeczy, które mamy już gotowe. Dlatego też wcześniej wspominałam, że warto pozbyć się wszystkich takich gotowców z domu. A jeśli nie mogłam zjeść, bo na przykład było to spotkanie rodzinne i czułam, że teraz każdy na mnie patrzy po zwróceniu mi na to uwagi i że patrzy mi się na talerz, to dostawałam ataków paniki. Ja dosłownie czułam, że cała się telepie, miałam problem z złapaniem oddechu, bo czułam się jak, nie wiem, na jakimś <laughs> przesłuchaniu, tak naprawdę bardzo zestresowana, jakby nie wiadomo, co się zaraz miało wydarzyć.
I w takich najgorszych przypadkach, które ja pamiętam, które były dla mnie takim zapalnikiem, że coś jest w sumie nie tak i wtedy dopiero gdzieś tam zaczęłam nad tym, można powiedzieć, pracować, to było, że szłam do łazienki i chciałam to wszystko zwrócić. Ja na swoje szczęście boję się wymiotować i nigdy mi się to nie udało, ale nie wiesz, czy osoba, której to powiesz, nie pójdzie i tego nie zrobi, przez co jeszcze bardziej może pogorszyć swój stan, bo nabawi się kolejnego zaburzenia. I w takim wypadku, jeśli chcesz już zwrócić uwagę jakiejś osoby, bo widzisz, że coś może być nie tak, to albo podczas tego jedzenia lub podczas takiego spotkania rodzinnego staraj się tą osobę zagadać, pogadać o czymś niekonkretnym, nie o jedzeniu czy czymś takim, by jej umysł przestał się skupiać na tym jedzeniu. I albo już po fakcie zaproponować pomoc, wsparcie i wybranie się do specjalisty, bo jest to choroba, którą trzeba wyleczyć. Pod żadnym pozorem nie zwracać uwagi w taki sposób, jak wcześniej podałam w przykładach, bo to naprawdę wywołuje zupełnie odwrotne skutki i to nie tylko w przypadku kompulsywnego objadania, ale jakiejkolwiek choroby związanej z zaburzeniem odżywiania. Często takie zdania wywołują, że u osoby chorej na to jest jeszcze gorzej, a nie lepiej. A nie chcemy pewnie, żeby naszym bliskim się pogarszało. Kolejny punkt, punkt, który chciałam poruszyć, to zrezygnuj ze wszelkich diet, ograniczeń i liczenia kalorii. I pewnie jak to usłyszałaś, to jesteś teraz wewnętrznie przerażona, ale jak to zrezygnować? Dopiero będę bez przerwy jadła. I ja Cię w pełni rozumiem, bo ja też jak czytałam o tym, jak właśnie wyleczyć się z takich zaburzeń i zawsze wszędzie, na jakikolwiek mm, film, post, portal i tak dalej, nie weszłam, wszędzie pisało, żeby z tego rezygnować. Ja za każdym razem jak to czytałam, miałam wewnętrzną panikę, że jak ja mam zrezygnować, przecież ja dopiero będę bez przerwy jadła, że ci ludzie są jacyś nienormalni, ble, ble, ble i tak dalej. Miałam pełno takich okropnych myśli. Ale tutaj przychodzę Ci powiedzieć, że nie, nie będziesz bez przerwy jadła, bo to jest po prostu fizycznie niemożliwe. Twój organizm w pewnym momencie sam da Ci znać, że nie chce jeść. I może być tak, że przez pierwszy tydzień będziesz jeść całkowicie niezdrowo, ale potem Twój organizm poprowadzi Cię na właściwe tory. Nasz organizm jest bardzo mądry. Jeśli my go słuchamy, jesteśmy w stanie naprawdę dużo zmienić samym po prostu słuchaniem go. No i też, tak jak wspomniałam, przez ten pierwszy tydzień możesz jeść praktycznie całkowicie niezdrowo. I to z tego powodu, że zakazany owoc smakuje najlepiej. Więc gdy Ty cały czas sobie wszystkiego zakazywałaś i nagle przestaniesz sobie tego zakazywać i uznasz, że to jest okej, to możesz na początku trochę się na to rzucić, ale potem też przestaniesz mieć to na to taką dużą ochotę, bo będziesz, wiesz, to już nie jest ten zakazany owoc, więc nie będziesz już miała na to aż tak ogromnej ochoty, jak wtedy, gdy sobie tego zakazywałaś. I tutaj też najlepiej zacząć uczyć się intuicyjnego odżywiania, czyli słuchania tego swojego organizmu i tworzenia zdrowych posiłków. Zacznij szukać jakichś przepisów na internecie na zdrowe słodkości, zdrowe obiady, zdrowe śniadania. Zacznij sprawdzać, po jakim jedzeniu czujesz się lepiej, trochę eksperymentować ze swoim ciałem. Sprawdź, czy lepiej się czujesz po śniadaniach na słodko, czy wytrawnych. Ja na przykład mam coś takiego, że jak zjem śniadanie na słodko i nawet jak ono jest ogromne, to ja praktycznie godzinę po tym śniadaniu jestem głodna. Nieważne jak dużo by tam było białka i tłuszczów, bo zazwyczaj śniadania powinno się właśnie jeść białkowo-tłuszczowe, żeby na dłużej zapełniały. Jeśli ono jest słodkie, ja za godzinę będę głodna. I najlepiej się czuję po wytrawnych śniadaniach, a na drugie śniadanie wolę sobie zjeść coś słodkiego. Ale jeśli bym nie eksperymentowała, to bym do tego nie doszła. Dlatego tak ważne jest właśnie takie trochę eksperymentowanie z sobą, gdy uczymy się tego intuicyjnego odżywiania. I tutaj też jeśli chodzi właśnie o naukę takiego jedzenia w zgodzie z naszym organizmem, e, polecam podcast Ogarniam się od Sylwii Tomaszewskiej. Ona bardzo super o tym gada, pomimo że to młoda dziewczyna naprawdę ma dużą wiedzę w tym temacie i ja uczyłam się nieraz właśnie z tego, co ona tam mówiła, więc bardzo polecam po prostu jej podcast. Też tutaj wspomniałam, że trzeba zrezygnować ze wszelkich diet i liczenia kalorii. Dlatego, że diety też często są wyzwalaczem. Niestety dużo osób dalej jest nie, niedoedukowanych i myśli, że dieta tysiąc pięćset kalorii to idealna dieta dla dorosłej osoby, która jeszcze najczęściej ćwiczy, bo często jeśli przechodzimy na dietę, i to najczęściej też ćwiczymy więcej. Tak to też wygląda zazwyczaj u osób też w szczególności, które mają jakieś zaburzenia, że w momencie, gdy oni przychodzą na taką bardzo restrykcyjną dietę, to najlepiej jeszcze starają się ćwiczyć codziennie, a, no, a to sprowadza nasz organizm praktycznie stan krytyczny, bo nie dość, że on nie jest w stanie zapełnić sobie podstawowych kalorii do, można powiedzieć, przeżycia, to jeszcze my ciągle staramy się spalić te kalorie. I po kilku dniach takiej diety to jest nawet, można powiedzieć, bardzo normalne, że organizm rzuci się na jedzenie, bo jest wygłodzony. Chyba że taką głodówkę zlecił Ci lekarz i jesteś pod kontrolą ścisłą lekarza i jakiegoś dietetyka i psychodietetyka, to jest coś innego, ale jeśli Ty nie masz jakby takich wskazań lekarskich, to nie jest to dieta dla Ciebie i nigdy nie będzie to dobra dieta dla Ciebie. To jest dobra dieta dla, nie wiem, chyba dziecka, które, nie wiem, jeszcze chyba do dziesięciu lat nie dobiło, takiego młodszego. Chociaż i tak nie jestem pewna, czy dla jeszcze młodszych dzieci nie byłaby to odpowiednia dieta, taka normalna do przeżycia. Oczywiście to też zależy dużo od ciała. Też w ogóle im bardziej starasz się to wszystko kontrolować, to całe twoje jedzenie, każdy gram, każdą kalorię, i wszystko inne, tym bardziej prawdopodobne, że pojawią się u Ciebie napady, bo to jest takie błędne koło. To zaburzenia odżywiania często są właśnie bardzo mocno powiązane z tym, że zbyt bardzo staramy się kontrolować to, co jemy i to często do nich doprowadza, że my wpadamy w takie błędne koło kontroli każdego grama, którego wsadzamy do ust, do tak skrajnych przypadków, że są osoby, które w takiej mocnej już chorobie na przykład boją się połykać śliny i wypluwają ją, bo boją się, że ślina będzie miała jakieś kalorie, a oni nie są w stanie tego policzyć. To akurat jest troszkę inna skrajność zazwyczaj niż kompulsywne objadania. Przejdziemy już do trzeciego punktu, którym jest nie nagradzaj się jedzeniem. Jedzenie nie jest nagrodą, jedzenie nie jest pocieszeniem na gorsze dni. Jedzenie to po prostu jedzenie. To nasze paliwo i rzecz potrzebna nam do codziennego życia i codziennego funkcjonowania. I jedzenie może być dla nas czymś miłym, przyjemnym. Możemy lubić jedzenie, ale nie możemy z nim łączyć skrajnych emocji, ani nagród, czegoś, co właśnie może być naszą nagrodą. Jeśli łączysz tak to jedzenie, to mi bardzo pomogło zrobienie sobie listy innych rzeczy, które są dla mnie pocieszające, czyli zrobienie takiej listy do, rzeczy do zrobienia w gorsze dni, w których nie ma nic związanego z jedzeniem. Ja gdzieś na kanale mam filmik, jak radzić sobie w gorsze dni. Może coś z niego będzie do Ciebie pasować i będziesz mogła sobie tam znaleźć jakiś pomysł właśnie, który będziesz mogła sobie dopisać do swojej listy. Oraz warto też sobie zrobić listę rzeczy, w jaki sposób możesz się nagrodzić za coś, co Ci się udało zrobić, co też nie jest związane z jedzeniem. Musimy tak trochę oduczyć swój umysł tego złego patrzenia na jedzenie, że to jest jakaś nagroda, że to jest jakieś pocieszenie, że gdy nam się włączają skrajne emocje, to my sięgamy po jedzenie, bo jedzenie nie jest niczym takim. Ale to też nie znaczy, że nie możesz czerpać z jedzenia z takiej najzwyczajniej w świecie normalnej radości. Bo jak jesz swoje ulubione danie, to masz prawo się cieszyć, że super, jem swoje ulubione danie, jest smaczne i tyle. Ale żeby właśnie po prostu nie łączyć z tym takich bardzo mocno skrajnych emocji. Też na przykład jak upieczesz pyszne ciasto lub jakieś pyszne ciasteczka z nowego przepisu, który próbowałaś i to wyjdzie pyszne, to też możesz się z tego cieszyć, że ale zarąbiste ciasto upiekłam, ale super. Tylko chodzi mi o to, żeby tego nie łączyć z takimi emocjami, takimi, że ty czujesz emocje i jesz, żeby te emocje zagłuszyć. Albo udało ci się coś dokonać, więc zjesz, bo jest to forma nagrody, bo takie patrzenie jest bardzo szkodliwe. Kolejny punkt to wyrzuć z głowy coś takiego jak złe jedzenie. Nie ma czegoś takiego jak złe jedzenie. Jeśli nie je się tego w nadmiarze, to nie jest to złe.
Bo w nadmiarze tak naprawdę nawet owoce i warzywa mogą Ci zaszkodzić. W nadmiarze mięso też może Ci zaszkodzić. W nadmiarze ryby mogą Ci zaszkodzić. Pomimo że jest to uważane za zdrowe jedzenie, jeśli jesz tego za dużo, to Ci może wszystko zaszkodzić. Więc możesz jeść wszystko, tylko w odpowiednich ilościach. Czyli jak wspominałam wcześniej, staraj się wybierać mniejsze opcje lub zjeść z kimś na pół. Albo na przykład jak zamawiasz coś w restauracji, albo zamawiasz coś na wynos, idziesz gdzieś ze znajomymi na miasto, to zamiast, to staraj się wybierać bardziej zdrowsze opcje. Czyli zamiast opcji, którą na przykład brałeś zawsze, która była bardzo tłusta i bardzo ogromna, staraj się brać na przykład mniejszą opcję, albo opcję, która jest dla, dla naszego organizmu bardziej odżywcza i bardziej zdrowa. I na początku może być ciężko wybierać małe porcje. Możesz mieć wrażenie, że jesteś taka nie do końca pełna, ale z czasem sobie to wyrobisz. Ja też na przykład bardzo lubię troszkę oszukiwać swój umysł, <laughs> że tak powiem, i e, zapychać sobie talerze dodatk- dodatkami za pomocą owoców lub warzyw, żeby to optycznie wyglądało mi, że jest ogromne, albo brać mniejsze talerze. To też mi bardzo pomogło nauczyć się mniej jeść w momencie, gdy brałam mniejsze talerze. Bo nie dość, że ten talerz jak był mniejszy, to po prostu najzwyczajniej w świecie mogłam tam mniej położyć. To jeszcze miałam wrażenie, że jem pełny talerz, bo to był mały talerz i to było po prostu, on był pełny. Łatwiej go było zapełnić. I miałam, mój umysł wtedy miał takie, że o, zjadłem cały talerz, super, jestem jakby można powiedzieć usatysfakcjonowany. I ostatnia porada, tutaj to jest porada typowo do takich różnych spotkań rodzinnych czy coś takiego. Ustal z góry przerwy czasowe. Mi to bardzo pomogło na takich właśnie imprezach czy spotkaniach, gdy z góry zakładałam, że jak będę miała ochotę coś zjeść, to mogę jeść małe porcje, co na przykład pół godziny. Tylko to też nie chodzi o to, że co równe pół godziny z zegarkiem mam jeść, nawet jak nie mam ochoty. Nie, to chodziło o to, że jak już będę miała na coś ochotę, to żeby naraz nie zjeść za dużo, to mogę jeść małe porcje w odstępach co pół godziny, żeby to wszystko zdążyło mi się tam przetrawić. I to było też form- i to też u mnie pomagało nie mieć napadów, nie doprowadzać do nich, bo zazwyczaj imprezy rodzinne trwają długo, więc byłam w stanie w tym czasie zjeść wszystko, na co miałam ochotę, a nie jadłam tego wszystkiego naraz w dużych porcjach i pewnie jeszcze więcej niż bym zjadła właśnie normalnie, bo dostawałam często przy takich spotkaniach napadów. Byłam w stanie nad tym zapanować i zjeść to, co chciałam w małych porcjach, spróbować sobie wszystkiego, nie czuć się potem przejedzoną, nie mieć problemów z bólem brzucha czy jakimś czuciem się niedobrze.
I, i nadal byłam po prostu zadowolona, że sobie zjadłam tam pyszne jedzonko. I no właśnie nie chodzi o to teraz, żebyś siedziała przy stole z włączonym licznikiem na telefonie czy na zegarku i odlicza każdą sekundę, aż będziesz mogła na nowo coś zjeść, bo to też jest bardzo niezdrowe i stresujące dla naszego umysłu. Tylko żeby w tym czasie, tych pół godzin czy jakiejkolwiek innej przerwy sobie nie dasz, skupić się na innych rzeczach. Yy, czyli na przykład, nie wiem, pójść pogadać z rodziną, wyjść na ogród, pobawić się z dziećmi, nie wiem, jak to jest jakaś impreza z tańczeniem, to pójść potańczyć, yy, czy cokolwiek innego, żeby też nie myśleć ciągle o tym jedzeniu, bo w ogóle sam fakt, jeśli masz taki problem, że dwa cztery na siedem nie myślisz o niczym innym, tylko o jedzeniu, ale w taki sposób można powiedzieć, że stresujący dla ciebie, czyli Jezus Maria, co ja zjem na śniadanie, żeby to miało mało kalorii, albo Jezu, ile mi kalorii zostało, ile kalorii mam na dzisiaj, ile to ma kalorii, ile tamto ma kalorii, a ja tego nie mogę zjeść, bo to jest niezdrowe, a jak zjem to... To myślenie jest po prostu męczące. I jeśli masz taki problem, że myślisz w taki sposób ciągle o jedzeniu, to to też jest oznaka zaburzenia. I wtedy też powinnaś y, udać się do jakiegoś specjalisty lub jeśli no po prostu najzwyczajniej w świecie nie jesteś sobie w tym momencie w stanie pozwolić, to poszukać profili, które mówią o takich rzeczach i mówią też o tym na przykład, jak się wyleczyć i spróbować na własną rękę coś w tym zadziałać. I to już wszystkie porady, jakie w sumie dla Was miałam. Chcę jeszcze poruszyć tylko, co możesz zrobić, gdy już zarejestrujesz, że masz napad, bo im bardziej się nad tym pracuje, tym łatwiej jest nam wyłapać, kiedy konkretnie ten napad się zaczyna, albo kiedy już na przykład jesteśmy w trakcie tego napadu. Też ogółem im bardziej nad tym pracujemy, tym ja mam takie wrażenie, że te napady robią się coraz słabsze. Ostatecznie one znikają. Ja na przykład już chyba od około roku, jak nawet nie ponad, nie miałam żadnego napadu i uważam, że udało mi się z tego wyleczyć, bo nawet w gorszych momentach one się u mnie nie pojawiają. Ale no pamiętam te stare czasy, bo było to bardzo stresujące. Wydaje mi się, że tak mogę to najbardziej nazwać, chociaż te uczucie, które mi przy tym towarzyszyło, nie nazwałabym je do końca stresem. Stres był raczej przed napadem niż w trakcie lub po. Później to było bardziej takie obwinianie się. Ciężko mi do końca opisać to uczucie, ale wydaje mi się, że każda osoba, która kiedyś to przeszła, będzie wiedziała, o co mi tutaj chodzi. I w momencie, gdy już wyłapiemy, że na przykład mamy ten napad, że jesteśmy w trakcie, to też, żeby po pierwsze nie robić sobie wyrzutów, że jestem do niczego, bo to jest proces liniowy i mogą się pojawiać napady podczas naszej pracy. Może być tak, że przez rok nie będziesz miała napadu, a później nagle się on pojawi, bo będziesz w jakimś gorszym momencie.
Ale z każdym krokiem i z każdym takim, można powiedzieć, pokonanym napadem, przepracowaniem tego, z każdym takim małym krokiem naprzód jest po prostu coraz lepiej. I też ważne, że jak już wyłapiesz, że coś takiego się u Ciebie zadziało, że jakby zjadłaś trochę za dużo i nie zapanowałaś do końca nad tym, ile jesz, to też nie mieć takiego podejścia, że dobra, jak już zjadłam, to będę, nie wiem, że tak powiem, jeść dalej, a od jutra wrócę z powrotem na dietę. Tylko po prostu w tym momencie, w którym już czujesz, że masz ten napad, coś zrobić, jakoś zadziałać, żeby nad tym zapanować. I co można wtedy zrobić? Można oddać komuś jedzenie. Jeśli tutaj mamy możliwość oddania komuś jedzenia, bo mi tutaj chodzi na przykład, jak jemy coś słodkiego lub jakąś paczkę chipsów czy coś takiego, to wtedy możemy wstać i oddać to komuś z domowników. Ja na przykład oddawałam często takie rzeczy mamie lub siostrze, bo jak one już to zjadły, no to ja już nie miałam jak tego zjeść, a więcej w domu nie miałam, bo starałam się jak już to kupować właśnie tylko na bieżąco. Ale jeśli nie jesteś w stanie oddać jedzenia, to pomocne może być y, po prostu wyjście z pomieszczenia, z pokoju, gdzie jest to jedzenie, przejście się na przykład do łazienki, wsadzenie rąk pod wodę lub przemycie twarzy wodą, bo to pozwala naszemu umysłowi trochę skupić się na innych rzeczach, lub na przykład wyjście na spacer albo otworzenie okna, żeby nasz umysł się przewietrzył i popatrzenia za to okno, żeby jakby skupił się na czymś innym, na obserwowaniu to otoczenia. Kolejna rzecz, która może pomóc, to schowanie jedzenia do szafki w innym pokoju niż my siedzimy, dopóki się nie uspokoimy. I najlepiej do tego miejsca przez jakiś tam określony czas, dopóki właśnie nie poczujemy, że jesteśmy spokojni, się nie zbliżać, żeby nas nie kusiło to, co jest w tej szafce. I ostatnie to pozbądź się swojego talerza. Zanieś go do zlewu, posprzątaj, najlepiej od razu umyj. Albo jeśli na przykład jesz w restauracji lub na jakiejś imprezie, to nie wiem, oddaj go kelnerce lub komuś, kto jest odpowiedzialny za zbieranie naczyń. Poinformuj, że skończyłeś jeść w ten sposób. Twój umysł też, twój umysł też wtedy zarejestruje, że dobra, ja skończyłam jeść, bo nie mam talerza. I to już wszystko, co chciałam tutaj poruszyć. Mam nadzieję, że udało Ci się wyciągnąć coś z tego dla siebie, co pomoże Ci z napadami, jeśli się z tym zmagasz. I pamiętaj, żeby nie bać się prosić o pomoc specjalistów. Po to oni są, żeby nam pomagać i żeby też się nie zrażać, jak trafisz na złego specjalistę, bo czasami z szukaniem specjalistów jest jak z szukaniem partnera, partnerki. Trzeba próbować po kilka razy, zanim znajdziemy tego jedynego. Ja życzę Ci miłego dnia bądź wieczoru i do usłyszenia do, albo do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.